Co zrobić, by żyć zdrowo? To pytanie codziennie zadają sobie miliony Polaków, szukając prostych metod na zachowanie dobrego samopoczucia, idealnego wyglądu, siły i zapału do pracy. Większość z nas ma przy tym świadomość, że korzystanie z alkoholu może stać się przyczyną poważnego pogorszenia stanu zdrowia. Czy można więc łączyć ze sobą zdrowy tryb życia i picie alkoholu? Czy jedno drugiego nie wyklucza? Chociaż abstynencja, czyli całkowite powstrzymywanie się od spożywania napojów alkoholowych, jest skutecznym rozwiązaniem, znamy mnóstwo sposobów na pogodzenie zdrowego stylu życia z piciem alkoholu.
Wbrew temu, co, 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 co nieraz ludzie o mnie mówią, wcale nie jestem wrogiem alkoholu. I wcale nie jestem przeciwnikiem tego, żeby ludzie używali alkoholu. W ogóle nie jestem. Wcale mi to nie przeszkadza, że, że używają. I wcale mnie to nie gorszy, że używają. Pewne sposoby używania mnie gorszą, nie? Więc ja bym był za tym, żeby ludzie uczyli się używać alkoholu w sposób bezpieczny, czy w sposób kulturalny, w sposób, który nie narusza, gwarantuje, że nie będą naruszane żadne normy bezpieczeństwa, ani kulturowe, ani, ani, ani dobre obyczaje, ani, ani że człowiek sobie nie zaszkodzi, używając tego alkoholu. Czyli chodzi o to, żeby pić w miarę. Nie? Co to znaczy w miarę? No to zależy, nie? Bo to już różni sobie różnie określają tą miarę. Jeden mój przyjaciel mówił, że alkohol pity w miarę nie szkodzi nawet w dużych ilościach i, i on też miał rację, nie? Ale chodzi o to, no znaczy są te miary, nie? Są jakieś obiektywne miary, o których też wiadomo, które, które się publikuje, do, do, do przestrzegania których się zachęca. Więc chodzi o to, żeby pić właśnie, żeby nie przekraczać tych miar. I, i zestawy tych miar, w tej chwili nie mam ich w głowie, ale to wystarczy otworzyć jakąś ściągawkę, byle jaką broszurkę i tam, tam są. One z grubsza mówią, żeby nie pić więcej niż powiedzmy te sto czy sto pięćdziesiąt gram alkoholu za jednym posiedzeniem. To znaczy, chyba przesadziłem trochę, bo ja mam na myśli czysty alkohol, znaczy tak zwane porcje standardowe, to się przelicza mniej więcej na sto gram wódki, czy tam no, no, no pół butelki wina, czy, czy tam parę piw, nie? I jak człowiek tego nie przekracza, powiedzmy tej przysłowiowej ćwiartki na dwóch za jednym posiedzeniem, czy, czy butelki wina, czy, czy od, odpowiednika w piwie, to się nie upija, prawda? Nie traci kontroli nad jęzorem, nad rękami i, i tak dalej. Na ogół mu się, mu się pamięć nie urywa, czyli nie robi sobie szkody. Jeżeli nie będzie te, tego robił codziennie, nie? Albo trzy razy dziennie, bo ktoś może sobie wypić ćwiartkę na raz, ale tych razów w ciągu dnia będzie ileś tam i, i wieczorem może być uwalony, jak, no, jak nutria, nie? To jeżeli, jeżeli na przykład ktoś nie robi tego codziennie, a, a robi sobie to no, nie więcej jak, jak raz czy dwa razy w tygodniu, no to w zasadzie ma małe szanse na to, żeby sobie zaszkodzić tym swoim piciu. Pewnie ono mu dużo nie pomoże, natomiast też nie zaszkodzi. Ani sobie serca nie wysadzi, ani wątroby, ani trzustki, nie? Ani sobie mózgu nie wypłucze. Nie narobi sobie, nie, nie wyrobi sobie opinii pijaka, raczej dziwaka niż pijaka, nie? <clears throat> Bo w, bo w naszym, w naszym kręgu kulturowym ktoś, kto w ten sposób pije, to właściwie abstynent, nie? I już w ogóle się paru będzie zastanawiać, no, czy, czy, czy to na pewno chłopa, nie baba, nie? Albo coś, coś w tym rodzaju. Czyli tu chodzi o zmianę wzoru, wzoru kulturowego, który się tak łatwo zmienić nie da przecież, nie? On się kształtował gdzieś tam dziesiątki lat, nie setki, nie tysiące, ale przez dziesiątki lat się kształtował i pewnie dziesiątków lat trzeba, żeby się odkształtował w inną stronę. A poza tym nie samych lat, tylko jakiejś, jakiejś systematycznej działalności edukacyjnej. No więc to jest jakby uczenie się takiego, budowanie takich bezpiecznych ram y, używania alkoholu i, i, to, i to by sprawiało, że nikt nie wyrządzi sobie szkody pijąc, albo że niewielu, o wielu mniej sobie wyrządzi, nie? Wytworzenie sobie takiego wzoru kulturowego jest ważne, na przykład jaki jest w innych krajach, w innych miejscach, nie? Że <clears throat> nie toleruje się osoby pijanej. Że jeżeli ktoś się doprowadza do, do takiego stanu, że zaczyna mówić głupie rzeczy albo, albo, albo widać po nim, że wypił, to już jest passé, nie? To już taki, taka osoba, że tak powiem, nie jest szanowana, nie jest, nie jest przyjmowana, powiedzmy nawet, nie? W pewnych, w pewnych kręgach. To po prostu nie wypada.
Na szczęście w naszym społeczeństwie coraz częściej nadmierne picie alkoholu spotyka się z krytyką. Osoby, które nie potrafią we właściwy sposób korzystać z używek, są źle widziane w towarzystwie osób, które chcą i potrafią bawić się w sposób kulturalny, bezpieczny, nie wyrządzając krzywdy ani sobie, ani ludziom wokół. Jeśli więc chcemy zrobić krok naprzód i zacząć dbać o swoje zdrowie, zmniejszmy ilość wypijanego alkoholu, a później zapiszmy się na siłownię, zacznijmy biegać, uprawiać sport i właściwie się odżywiać. Okaże się wtedy, że dbanie o zdrowie jest i łatwe, i przyjemne. Nasze audycje oglądać można w podlaskich sieciach telewizji kablowej, na stronie internetowej t v bialystok kropka p l i studio T V Dialog wordpress kropka com, a także na stronie Urzędu Miejskiego w Białymstoku oraz na portalu społecznościowym Facebook, YouTube, Vimeo i Twitter. Zapraszamy do oglądania.